System alarmowy. On po prostu testuje i sprawdza, na co może sobie pozwolić, jak daleko może się posunąć, zanim ty zareagujesz. Więc to działanie oparte jest na niedojrzałości przede wszystkim przedczołowej kory mózgowej i przewadze układu limbicznego, czyli emocji, impuls, emocje i działanie. Taki typ narcyza funkcjonuje w trybie polowania, stymulowany nagrodą, dopaminą, z bardzo niskim poziomem empatii. Ma słabe połączenia przedczołowej wyspy mózgowej. U narcyza objawia się to w ten sposób, że celowo będzie przesuwał granice, najpierw delikatnie, potem coraz mocniej, aż dochodzi do brutalnych kroków. Testy lojalności, które będzie stosował, to czy naprawdę mnie jeszcze kochasz i jak bardzo, jak dużo możesz znieść, ile jeszcze wytrzymasz. Zachowanie będzie ambiwalentne, raz bliskość, raz odrzucenie. Szukanie dziury w całym, by wywołać w tobie emocje, ok, reakcje i sprawdzić, czy może tobą sterować. U ofiary, u ciebie ofiaro, będzie się to objawiać zamrożeniem, nie wiesz, czy to jeszcze test, czy już przesuwanie granic, czy to przemoc. Gaslighting i samozwątpienie, zaczynasz się zastanawiać, co z tobą jest nie tak, czy coś jest nie w porządku, czy jednak on ma rację. Tłumaczysz zachowania narcyza, bo myślisz sobie, dobrze, on miał trudne dzieciństwo, może dlatego, bo się boi, dlatego się tak zachowuje, ma jakieś rany. Rozmywasz swoje własne granice i przestajesz czuć, gdzie kończy się tak naprawdę, gdzie kończysz się ty, a zaczyna się on, ona. Typowe czerwone flagi, częste żarty o przekraczaniu twoich granic, na przykład nie masz dystansu, nie przesadzaj. Oczywiście my czasami mówimy miej dystans, tak, wyluzuj, ale co innego jest, jeżeli to mówimy i nie ma w tym przemocy emocjonalnej, a co innego jest, jeżeli ktoś stosuje tą przemoc i mówi miej dystans, zamiast po prostu szczerze porozmawiać o tym albo wyjaśnić. Słowo przesadzasz lub masz cienką skórę po każdym incydencie też jest manipulacją. Ciągłe sprawdzanie twojej reakcji, na przykład raz wraca, raz znika, po to tylko zobaczyć, czy jeszcze jesteś jeszcze i czy jak reagujesz. Te przesunięcia takie fizycznych i emocjonalnych granic, szantaże emocjonalne, to są właśnie te czerwone flagi. Jak się uwolnić? Ustal granice i nie cofaj się, ok? Każde twoje cofnięcie to dla narcyza sygnał, że może posuwać się dalej. On się nie zaspokoi tym, że ty mu ulegniesz. Jak ty mu ulegniesz, musisz mu stawiać twarde granice. Wtedy będziesz miała spokój i w końcu odejdzie, uspokoi się. No niestety, tak się kończy każdy związek z narcyzem, kochani, kochane moje, że związek z narcyzem tego się nie da utrzymać latami. Możesz utrzymać, ale będziesz na ścieżce wojennej. Więc jak chcesz sobie zniszczyć życie, to oczywiście, że tak. Możesz to robić. <clears throat> I chorować, no to tak.